Można krótko podsumować. Brak skuteczności, finalizacja dzisiaj szwankowała. Zagraliśmy mecz, stworzyliśmy sobie sytuacji dużo i to takich klarownych, w których powinniśmy strzelać bramki i e, tego dzisiaj zabrakło, bo Odra praktycznie poza strzałem w pierwszej połowie, no, Gloska był, można powiedzieć, bezrobotny i no, mądrze się bronili. My żeśmy stwarzali te sytuacje, czy też sam na sam, czy też bramkarz tutaj naprawdę fenomenalnie bronił. I tak się wynik skończył. Jeżeli chodzi o, o, o pretensje, to można mieć tylko i wyłącznie do tego, że nie realizowaliśmy tych stuprocentowych sytuacji, których, które, które tworzyliśmy, które żeśmy wypracowali sobie, bo, bo to no, nasz wielki w tym akurat dzisiejszym dniu błąd i no, nie zdobywamy dzisiaj tych trzech punktów, na które tutaj żeśmy liczyli. Także no, walczymy dalej w następnym, w następnej kolejce mamy L K S Łódź, do którego trzeba się przygotować i, i tamte punkty zrobić.
Bardzo prosimy o podsumowanie meczu w kilku zdaniach.
Witam serdecznie. No tak, no trzy punkty zostały w Opolu, to jest dla nas najważniejsze po dzisiejszym meczu. Nie ma się co oszukiwać, graliśmy z, z najlepszym zespołem w tej, w tej, w tej, w tej lidze i, i, i to było widać też na boisku w wielu momentach, aczkolwiek nasza determinacja, organizacja w grze całkiem, całkiem na dobrym poziomie. Cieszę się, że udało nam się zrobić to, czego nie udało nam się na Termalice, czyli, czyli ten skromny wynik, ale mimo wszystko dowieść do końca i, i, i mówię, heroiczna, heroiczna postawa nasza na boisku pozwoliła uniknąć strzelenia kilku bramek przez Termalikę. Ale, ale mówię, to tak się gra, no to, to, no, to nas cieszy i tak naprawdę to wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć, bo, bo tak naprawdę z wielką niecierpliwością czekamy na przyszły niedzielny mecz z Tychami i, i mam świadomość tego, że chłopcy już w odrobinie rozkoszy dzisiaj będą się przygotowywać do tego meczu wraz z zespołem.